Cześć! Zapewne część z Was jest zaskoczona moją obecnością tutaj, ale już wszystkim tłumaczę, co tutaj tak naprawdę robię. Jakiś czas temu skończyłem trzydzieści lat i w końcu zaczęło wydawać mi się, że mogę mieć coś do powiedzenia. Jeżeli mam coś do powiedzenia, to czemu tego nie upublicznić i nie pokazać światu? Niech idzie w świat, może ktoś się zgodzi, a może ktoś zaprzeczy moim tezom. Zgadza się, tak jak słyszeliście, mam zamiar vlogować. A częstotliwość wypuszczania filmików zależy tylko i wyłącznie od tego, czy będzie jakaś rzesza ludzi, która będzie chciała je oglądać. Jak na razie bawię się świetnie. Jest to mój pierwszy filmik i uwierzcie mi, że zajęło mi to naprawdę dużo czasu, aby dojść do tego momentu, który widzicie na swoich ekranach. Sam mam niezłą bekę z tego, jak powstają te filmiki. Jest to totalna amatorka, nie robiłem tego nigdy wcześniej, ale wydaje mi się, że jest potencjał. Tematyka będzie naprawdę dowolna. Nie mamy żadnego opracowanego schematu. Będziemy nagrywali wszystko, co dzieje się dookoła. Będą wyjścia do pubów, kawiarni, restauracji. Tak jak słyszeliście, jedzenie i picie, to co lubię najbardziej. Ale nie możemy też zapomnieć o lifestyle'u. Wybierzemy się czasem na jakąś wycieczkę albo inny spacer. Wydaje mi się, że nie będziecie się ze mną nudzić. A ja, tak jak mówiłem, na pewno będę dobrze się bawił. Na samym początku wybaczcie mi kilka potknięć, ale chcę, żeby wyszło profesjonalnie. Jednak od samego początku też czuję, że bardziej powinno być naturalnie niż profesjonalnie. Także ruszamy. Zapraszam Was do mojego pierwszego filmiku. Na chuj to trzymajcie się, nie wiem co myślałem. Jeszcze raz. Jakiś czas temu skończyłem trzydzieści lat. I ch... i czuję się staro.